Szanowni Państwo, była impreza urodzinowa Wojtka Goli. Miało nic nie zostać zniszczone. Tutaj były plakaty. Jak się odrywa ten klej, to o, ujebany jest. Listwy upierdolone, klamka wyrwana. Ktoś postanowił wylać drinka na ścianę. Kolejne listwy jakieś upierdolone.
Wardęga to taki kurwa pan Maruda z rana. Wszyscy leżą skacowani, umierający i tacy po melanżu, a ten chodzi tu ujebane, tutaj rozjebane, tu ktoś coś wylał. Co to za impreza była? Taki kurwa zrzęda.
Jezu, kurwa, klei się gówno. No, coś jest spierdolone. Pierwsze co to klamka. Jebana. Tutaj jakaś torebeczka. Zobacz, oni
Ja tak myślałam, że tam będą narkotyki. Tak kurwa podejrzewałam.